Jesteśmy w Nowej Dębie. Gdybyście spytali kogoś z waszych znajomych z innych okolic, z innych części naszego kraju, z czym im się kojarzy Nowa Dęba, większość z nich by odpowiedziała poligon. Owszem, tak, ale nie tylko. Jednak pewien związek jest, bo poligon tam czasami bombki, tu bombki, bombki albo bańki, no zależy skąd kto jest. Ci, którzy wychodzą na dwór, mówią e, bombki, ci, którzy na pole, mówią bańki. Jako że większość narodu używa sformułowania bombki, no to tej wersji będziemy się trzymać. Jeżeli się pojawicie tutaj i przekroczycie próg tego budynku, to poczujecie się jak dzieci. I wcale nie przesadzam. Firma Biliński. To tutaj powstają przepiękne ozdoby choinkowe, przepiękne bombki, ale nie tylko. Znajduje się również tutaj muzeum, które powstało w dwa tysiące dwunastym roku i setki eksponatów, ale kiedy wchodzimy do muzeum, od razu w oczy rzucają się choinki. Choinki udekorowane w różnych stylach. Woohoo! Styl amerykański, styl wiktoriański, styl norweski, styl francuski, styl staropolski. Z zewnątrz niepozorny budynek, a w środku nie tylko wytwórnia, manufaktura, gdzie tworzy się te przepiękne bombki ozdoby choinkowe, ale również muzeum i sklep. Tu wszystko możecie to kupić i jest naprawdę gigantyczny wybór. A historia bombki choinkowej rozpoczęła się w zaskakujący sposób, bo pierwsze bombki pojawiły się na świecie z biedy. Rzecz miała miejsce w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku na południu Niemiec, gdzie pracownik manufaktury, gdzie produkowano wyroby ze szkła, stwierdził, że nie stać go na wtedy oczywiste ozdoby choinkowe, a były to orientalne owoce, orzechy, cukierki, bardzo drogie wtedy, i wydmuchał bombkę w kształcie jabłka.
Przyozdobił choinkę, podobało się nie tylko domownikom i gościom, ale również sąsiadom, potem mieszkańcom. Potem rozlała się ta moda na całe Niemcy, przeniosła się do Wielkiej Brytanii, cała Europa i cały świat, i również Polsce. Wiedzę swoją, żeby nie było, czerpię z informacji, które możecie tutaj zdobyć w Muzeum Bombek i Ozdób Choinkowych, ale więcej, a właściwie wszystko na ten temat wie twórca tego miejsca, właściciel firmy, pan Janusz Biliński.
dwadzieścia pięć lat temu przyjechałem tutaj do wojska i zostałem w Nowej Dębie. Tak się złożyło, że się ożeniłem i zostałem w Nowej Dębie. No i jak się zaczęło, no tak, że ja jestem technologiem szkła y, po szkole.
Mhm.
Tutaj nie było co robić. Skojarzenia wyszły, że bombki, Nowa Dęba, Dezamet. No i umyśliłem sobie, że mogę robić sobie, założyć sobie taką małą manufakturę, gdzie sam zacząłem dmuchać, sam zacząłem pracować przy bombkach.
Czyli był pan jedyną osobą w firmie na początku.
Tak, tak, tak.
I robił pan wszystko, od początku do końca.
Tak, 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 dokładnie. I tak się powoli zaczynało i, i było, szło to bardzo dobrze. No. Potem zacząłem przyjmować ludzi, zacząłem uczyć ludzi.
Chciał pan sobie kadry wykształcić.
Tak, tak, tak. No a, a żeby dobry dekorator powstał, to jednak musi uczyć się pięć lat, nie? Dmuchać trzy cztery lata.
W ilu krajach można spotkać na choinkach, nie tylko na choinkach, ozdoby z Nowej Dęby?
Znaczy my się specjalizujemy przede wszystkim Kanada, Stany Zjednoczone, nie? Ale, ale w, w sumie to sprzedawaliśmy praktycznie do całej Europy z Ameryką Północną, Amery-, Ameryką Południową, także to tutaj to, to o, przez ten dwadzieścia pięć lat, ponad dwadzieścia pięć lat pracy sprzedawaliśmy wszędzie praktycznie, no? Do Rosji bardzo dużo, także tutaj no, trudno wymieniać kraj po kraju, bo by brakło czasu.
Mhm, mhm. Ale wszędzie tam, gdzie istnieje tradycja choinki, to niewykluczone, że można spotkać na choince.
Nawet i do Izraela, gdzie nie istnieje, ale tam znowuż e, bombki w kształcie e, tory, w kształcie świecznika ichniego także też robimy.
Aha. Aha, aha. Muzeum Bombek to zupełnie inna gałąź działalności i powstała chyba w wyniku fascynacji z pana strony, bo to właśnie.
Znaczy ja jestem hobbystą w ogóle, nie? Także to jest to moje hobby. Bombki jako ręczna robota, no jednak niestety mają to do siebie, że są kruche i, i z, z czasem jednak no, zanika ten, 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 to, to, to piękno kształtów, prawda? Więc zacząłem zbierać te bombki choinkowe i zacząłem pokazywać ludziom. Ludzie, ludzi się to zaczęło bardzo interesować. Bardzo dużo przyjeżdża tutaj ludzi, ogląda te bombki, które, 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 które...
To już idzie i przerwę panu, bo to jest dla mnie też ciekawe i daje ogrom tego miejsca, dla niektórych nieprzewidywalnego, że w Nowej Dębie Muzeum Bombek. Ile osób w ostatnim czasie odwiedziło wasze miejsce?
No w tamtym roku mieliśmy dwadzieścia trzy tysiące dokładnie osób odwiedzających. No to jest to kolosalna ilość, prawda? Także no, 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 ja już w tej chwili zbieram eksponaty, które są w, Takimi perełkami, jeśli chodzi o, o, o bombki choinkowe, ale są to bombki, które, które no w tej chwili mamy osiem, osiem, ponad osiem tysięcy eksponatów, ale to już takiej, o takiej wyższej jakości, prawda?
Eksponatów. Panie Januszu, nie wiem, czy mogę o to poprosić, ale chciałbym, żeby Pan nam opisał i pokazał te eksponaty, z których Pan jest najbardziej dumny. No bo potem się ktoś tu pojawi i być może będzie miał zakusy, że...
Tak, mamy wspaniałego czuba, który w tej chwili już tej, nie ma w Polsce osoby. No, może jedna osoba, taki pan Daniel Dębiński Kołobrzeska, który jeszcze jest w stanie wykonać taki czub, ale już w Polsce praktycznie chyba nie istnieją ludzie, którzy są w stanie połączyć szkło dmuchane, które jest, no, no, prawdziwi artyści w szkle, nie?
Mhm.
Są to. Jeden to jest, to są konie ze szkła, które są dla moją chlubą tutaj. I jeden czub, który jest no, bardzo wysoki, ale no, praktycznie nie ma już osoby, które w Polsce, która, które
Czyli takie egzemplarze takich cudeniek możemy zobaczyć i możemy zobaczyć to u Pana tutaj w muzeum.
po prostu już nie ma. Już tylko i wyłącznie tutaj. Już chyba w Polsce nie zostaniecie, nie, nie, nie jesteście w stanie, albo na całym świecie. W naszym muzeum są eksponaty podzielone tematycznie, czyli bombki na Halloween, na Boże Narodzenie, na, na Wielkanoc.
Czyli są bombki nie tylko na święta Bożego Narodzenia, co nie jest oczywiste dla niektórych z nas, ale również na Halloween, to to chyba już Stany, Irlandia bardziej, prawda?
No tak, tak, dokładnie, nie? Chociaż ostatnio i w Polsce też się zaczyna sprzedawać.
Mhm, mhm. Na, na, na Wielkanoc?
Też, też, tak. Bombki w kształcie jajek, baranków, także tutaj to, te...
I to do koszyczka wtedy.
No to wtedy to <laughs> różnie to bywa i na okienko. Również robimy bombki dla różnych, na przykład jeżeli bombka w Stanach Zjednoczonych wisi na choince, to w Skandynawii wisi w oknie, nie? Czyli tam nie ma choinki jako takiej. No, w Skandynawii są, są na przykład inne bombki, w, w Stanach, do Stanów Zjednoczonych robimy przeważnie bombki bardzo drogie w, w różnych stylach, praktycznie tam i na bombki się kupuje tak samo też w lecie, nie? Na, z Mikołaj w podkoszulku, prawda?
Aha.
Także to, to jest taki trochę inny temat. Prawda?
Właściwie ten rynek funkcjonuje przez cały rok i wy też musicie się do tego dostosować.
Tak,
Czyli oferta jest bardzo, bardzo szeroka.
tak.
Ale myśmy też tutaj zauważyli, zauważyliśmy, że macie też taki tutaj dział, taką specjalną półkę z bombkami charytatywnymi.
To znaczy, ostatnio próbujemy wprowadzić coś takiego, jak, jak już jest na świecie, czyli sprzedaż bombek, gdzie zysk z, ze sprzedaży jest przeznaczony na cele charytatywne.
Wiemy już, że w Nowej Dębie w jednym miejscu i muzeum, i sklep, i manufaktura. No właśnie manufaktura. Jak powstają bombki, ale to chyba musi nam Pan już pokazać.
Zapraszam.
Żeby wydmuchać bombkę choinkową, trzeba wziąć odpowiednią porcję szkła, odciąć na palniku, palnik to nagrzewa do sześćset siedemset stopni, odcinamy, nagrzewamy, cały czas kręcąc, żeby utrzymać centryczność tego szkła. Nagrzewa, wydmuchuje i bombka jest gotowa. Niby takie proste. Teraz na jednej zmianie produkuje się od dwudziestu do trzystu bombek choinkowych. To zależy od stopnia skomplikowania, od umiejętności dmuchacza tak samo. Najważniejszą rzeczą, jaka nas wyróżnia pośród innych firm, jest to, że wszystko, co robimy tutaj, robimy ręcznie. Jest to ręczna praca poszczególnych artystów. Przyjeżdżają ze Stanów Zjednoczonych na kontrol, na audyt i sprawdzają, czy nie stosujemy jakichkolwiek maszyn. Podstawową sprawą w tej firmie jest jakość i wykonywanie ręczne. Kolejnym etapem w produkcji bombki choinkowej jest srebrzenie. Srebrzy się azotanem srebra od środka bombkę. To jest podstawowa rzecz, że żeby otrzymać lustro, srebrzy się od środka, aby potem polakierować z zewnątrz. Państwo zobaczycie potem w następnym etapie, że lakieruje i maluje się z zewnątrz. Znajdujemy się na dekoratorni. Dekoratornia to ostateczne miejsce, w którym następuje dekoracja bombki choinkowej. Finalna dekoracja, gdzie dekoratorki nanoszą odpowiednie wzory na wcześniej przygotowane bombki. Malujemy lakierem z zewnątrz i panie, które tutaj pracują, to artystki, które po wielu, wielu latach pracy potrafią kilka tysięcy wzorów zrobić idealnie, jak Państwo widzą, tak samo. Zauważcie Państwo, że wszystkie wyroby, jakie tutaj robimy, to są robione ręcznie. Jest to podstawowy warunek, aby w ogóle nasze bombki sprzedawały się za granicą. Stąd wychodzi już gotowa bombka choinkowa, którą już Państwo wieszacie sobie na choince.